Dzień dobry, miło mi Was powitać. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę z zaległą grudniową, która doszła do mnie teraz y, około dwudziestego stycznia. Y, tutaj, że tak powiem, nie że paczka się spóźniła, tylko po prostu y, tak się dogadaliśmy z poprzednim właścicielem pająków, że ta paczka pójdzie w styczniu. Także teraz sobie ją otworzymy. Są tutaj samce i jedna samica. Lecimy. Jak widzicie, mam tu przygotowane pojemniki. Bardzo się boję o tą paczkę, dlatego że pan się uparł, że on nie będzie dawać heatpacka, bo, bo tak, tylko zapakuje to solidnie. No i tutaj odpala mi się, że tak powiem, takie coś, że ja wysyłałem też pająki. Nie było jakoś super zimno, też mega fajnie paczkę spakowałem. Heatpack tam był, ale przestał działać i się okazało, że pająk mi se umarł, który tam był. Więc no bardzo się boję. Tutaj czuć chłód w środku. Miejmy nadzieję, że no nie zawiedzie mnie to tutaj. O kurczę, to, <laughs> to jest naprawdę spore opakowanie, grube. Ja tak chciałem tylko powiedzieć, że z racji tego, że tak długo czekałem, ktoś mi powiedział, że dostanę gratisa. Where is my gratis? Czekajcie, bo ja nie pamiętam kuła, co ja zamawiałem. Dobra, to jest Poecilotheria ornata. Poecilotheria... Co? Co to za P N? Dobra, tu jest ten. Kurde. Coś mi się, kurde, nie zgadza. Bo to powinien być gratis. Tyle, że... Gdzie jest, kurde, moja Poecilotheria striata? Czekaj, była Poecilotheria ornata, Poecilotheria striata, Poecilotheria regalis, gratis i ta y, Chilobrachys S P Vietnam Blue. To wiecie, co zrobimy? Bo i tak będę dawał to wszystko do tych pojemników na kwarantannę. Zróbmy tak, że ja najpierw odpakuję sobie Poecilotherię ornatę. Tutaj tylko po blisku sobie dam takie coś. I co? Widać wszystko, także rozcinamy. Jestem pełny obaw, bo czuć zimno tutaj w tej paczce. I no chciałbym być pozytywnych myśli, ale no kurde. Poecilotheria ornata, ja sobie od razu zapiszę kartkę, bo na pewno tutaj nie ma. Wiecie, żeby się nie potem nie walnąć.
O, teraz jest dobrze. Już bym gafę popełnił potem. Okej, także odpakowujemy sobie. Dobra, w sumie jak to ma tyle warstw, to może coś będzie ok. No, jak otwieram to, no to czuję po prostu zimno tutaj między tym. To, to no boję się trochę. Poecilotheria ornata. Tutaj Poe pisze, ornata, Poe o, dokładnie. W sumie to chyba mogę od razu do kosza wrzucić. Będzie się paliło w piecu. Okej, także rozpakowujemy. E, nawet chyba nie będzie tak źle z rozpakowywaniem. Nawet dostałem ostrzeżenie, że jest luzem. No spoko, tutaj nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Chciałbym po prostu wiedzieć, czy ona żyje, czy, czy co jej jest, bo nie wiadomo jeszcze. Ach, nie mogę tego przeciąć. Ach. Teraz. I mordo, powiedz mi tylko, czy ty żyjesz, czy nie żyjesz. Kuła. To jest to, czego się obawiałem, nie? Ty, rusza się. Jest dobrze, rusza się. Tylko taka kondycja, że tak powiem, nie najlepsza z tego, jak widzicie. I taka strasznie mała. Pokaż ty mi się tylko. Tu w ogóle widzę, jest dość zmoczony papier. To tak kurde, wiecie. To nie fajnie do pająka w takie zimowe, zimne dni. Jest zmarznięta, jestem pewny. Dobra, idź mi stąd tylko. Nawet szczerze ciężko przepchać go. Widzicie, tu próbuję. Próbuję go przepchać. Pająk się tutaj trzyma. Dobra, także na chama przepychamy go. Jak widzicie, ciężko idzie. Także zmykaj. Coś się tam rusza, ale tak kurde no... No średnio. Może się jej polepszy.
No dobra, także mamy pierwszego tutaj delikwenta. Tyle, że jestem no dość kurde złych myśli, no. To nie wygląda jak zdrowa poe. Zresztą możecie sobie sami ocenić po okładce. <clears throat> No ale dobra, dajmy szansę. Może, może coś tutaj pójdzie ok, że, yy, że w jakimś tam yy, procencie ona jednak wydrożeje, że to po prostu było chwilowe. Dobra, także ja sobie wezmę to, co napisałem, naklejamy i ona idzie na bok. Dobra. Im bardziej w las, tym bardziej się boję. No teraz, moi drodzy, z grubej z rury Wietnam Blue, samica dorosła. Bardzo chciałem tą samicę, specjalnie tutaj potem, jak, jak miałem jakąś tam wypłatę, to jeszcze się spytałem, czy jeszcze ją ma. Także bardzo nie chciałbym, żeby coś temu było, kurde, wiecie. Jednak, jednak od tak sobie rzadko kto sprzedaje dorosłą samicę Chilobrachysa S P Electric Blue. Y, sorry, nie Electric Blue, tylko Vietnam Blue, przepraszam bardzo. To po wczorajszym filmie nagrywałem z elektrykami. Mnie trochę się myli. Co to kuwa jest? Serio? Murinusa dostałem? Co jest? No tak, tak się zastanawiam, zastanawiam. Murinus luzem, tak? Czy może to jest... Czy może to jest z jakiejś poprzedniej paczki? Zaraz się przekonamy. Zresztą chyba widzicie to, że piszę tu uwaga, Murinus luzem. No to co, otwieramy? Nie ma żadnego luzu. Co tutaj, co tutaj jest? Jak się mam do tego dostać? Hmm. Tak, wiecie, patrząc po tym znaku, który tam był, uwaga, Murinus luzem, to bo, bo bałem się tu wsadzić palce. Ciężko mi to w ogóle tutaj wyciągnąć. O, nożem sobie to podważę. Dobra, mamy.
I jestem zdziwiony w ogóle, jaki Murinus. Czy ja Murinusa tu nie zamawiałem? Ale okej, jest takie coś. I słyszę, jak coś tu loce. Byleby to nie był martwy pająk, bo to słychać. Ogólnie ten... Ech, tak kurde... Obleciał mnie właśnie strach. Ach. I to, co mówiłem, nie? Kurde. Coś latało w paczce i proszę Państwa, to... To tak nie powinno wyglądać, ale bądźmy dobrej myśli. Wyłożę oczywiście tutaj tego pająka. Naprawdę potwornie źle wygląda. Ja to pozwólcie, że wysypię po prostu. Ja widzę, że tu nie ma on nawet władzy w nogach. Spodziewałem się, że to tak się skończy. Paczkę odebrałem trzydzieści minut, odkąd była w paczkomacie. Moi drodzy, to wygląda co najmniej źle. To jest niby ta samica Vietnam Blue. No kurde, kiepsko, bardzo kiepsko. No dobra. Może coś się opamięta. Na razie jeszcze nie wyciągajmy pochopnych wniosków. To mogę powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest martwe. Napiszę sobie tylko na kartce, że to jest Vietnam Blue. Także no będę musiał poczekać. Może coś się opamięta, chociaż nawet jak pająk by się opamiętał, był w złym stanie albo umarł po kilku dniach, to za to też należałby się zwrot pieniędzy, moi drodzy. Tutaj paczki, które wysyłacie, są jakby na waszą odpowiedzialność. To, jak pakujecie pająki, to jest wszystko na waszą odpowiedzialność. Jeśli coś zniszczycie, że tak powiem w cudzysłowie, jeśli coś pójdzie nie tak, to wy jakby wysyłający za to odpowiedzialny. Więc nie dziwcie się na przykład, że niektórzy hodowcy nie chcą posyłać pająków za kilka tysięcy paczką po prostu, tylko wolą na przykład odbiór osobisty, bo żeby też pakować pająki, to trzeba umieć i mieć wiedzę. W takie letnie dni to nie jest jakieś ciężkie, bo po prostu jest ciepło, ale zimowa wysyłka trochę wymaga wkładu. Nie mówię tu, powiem tak, nie jestem zły na nikogo, takie rzeczy się zdarzają, tyle że mówiłem o tym tamtemu panu, wiedziałem o tym, a zrobił i tak po swojemu.
Ja nie będę się wtrącał do tego, jak ktoś pakuje paczki. Ja jedynie jako klient mogę ewentualnie później zażądać pieniędzy. Także mam nadzieję, że się uda mi z nim dogadać, jeśli coś rzeczywiście nie powstanie z martwych tutaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.